Sprawdzę, czy jest dobrze zabezpieczony piorunochron. Bardzo dobrze. Dzień dobry, Jerzy Petersburski junior. Program Polska za miastem. Witam z Grzawy, z domu rodzinnego gospodarstwa państwa Wojciechów. Dziś porozmawiamy sobie o zagrożeniach atmosferycznych. Burze, grad, śnieg, słońce. To wszystko dzisiaj w programie. Zapraszam. Kogut. Kogutowi jest dobrze, czy jest deszcz, czy jest upał, a człowiekowi nie. Bo jednym z zagrożeń atmosferycznych są właśnie upały, jest słońce, dlatego stoimy pod parasolem, bo z francuska to parasol to właściwie ochrona przed słońcem. Jak sobie pan radzi i właściwie dlaczego? Wiadomo, że chodzi o zdrowie, ale przecież tyle godzin na polu. Jak pan sobie właśnie radzi?
Znaczy ja myślę, że słońce jest szczególnie zagrożeniem, długie przebywanie na słońcu, zagrożeniem dla ludzi starszych, schorowanych. Tutaj ta ochrona powinna być rzeczywiście rozsądna. Przede wszystkim trzeba pamiętać, ażeby mieć jakieś nakrycie głowy, trzeba pamiętać o tym, że organizm na słońcu bardzo łatwo się odwadnia, w związku z czym dużo pić, najlepiej wody niegazowanej.
Czy dużo pić?
Ponadto no, dobrym zwyczajem jest zrobić sobie przerwę. Przerwę, kiedy w, nie na opa- nie na opalanie, na regenerację organizmu.
Ale nie na opalanie, prawda?
I najlepiej jak w tych godzinach najba- największego nasłonecznienia, czyli między trzynastą a szesnastą, człowiek po prostu się schowa.
Jeśli na polu złapie nas burza, należy szukać samochodu lub traktora, który ma gumowe koła. I tam czekać, nie panikować i nie śpieszyć się, tak jak ja. No może bardziej niż ja. To skutecznie uchroni nas przed uderzeniem pioruna. Koła pojazdów to bardzo skuteczna izolacja. Uff, byłem bezpieczny. Takie to proste, a tak słabo znane. Ulewa sama w sobie nie jest zła, nawet rolnictwo nie, nie istniało bez, bez wody.
Oczywiście ulewa jest potrzebna dla rolnictwa.
Natomiast, natomiast jej następstwa to jest rzecz bardzo niebezpieczna.
Oczywiście trzeba po ulewie, tak jak tutaj widzisz, robi się błoto.
Mhm. Tak.
Trzeba uważać, gdzie się chodzi, w jakim obuwiu. Łatwo wtedy poślizgnąć się, upaść, złamać nogę, bark, rękę.
Mhm. Mhm. No, pomog- pomogę.
Sam widzisz, jak, jak ciężko, jak ciężko się idzie.
No właśnie. <laughs>
Dajcie, pomogę pociągnąć cię.
Sprzęt nie wytrzymał. Tak samo często nie wytrzymują kości rolników. Grząskość i śliskość oraz połączenie błota z lodem to murowane złamanie.
Wichury lub porywy wiatru powodują upadki drzew, przedmiotów niezabezpieczonych przed zwianiem lub uderzenia drzwiami i wrotami. Mnie nic się nie stało. Może Kuba za słabo wiał. Jak się dowiedziałem, według statystyk burze, grad, wichury, czyli czynniki atmosferyczne stanowią jeden procent zgłaszanych zagrożeń. Jeśli będą Państwo w Grzawie, to oczywiście należy mm, zobaczyć coś, co jest przepiękne, coś, co jest drewniane, coś, co ma ducha nie tylko miłości, e, ale również pięknej sztuki. A to wszystko dzięki e, księdzu proboszczowi. Szczęść Boże!
Witam serdecznie, ksiądz Jacek Jadasz.
Kościół drewniany. Jak bardzo trzeba dbać o taki kościół? Jeżeli turyści przyjadą, na co powinni zwrócić uwagę?
Jeśli przyjadą turyści, zwracają uwagę na całość naszego kościółka, dlatego że cały stanowi perełkę architektury drewnianej. Natomiast to, co jest najpiękniejsze w naszym kościele, to właśnie nasz ołtarz.
I właśnie, jeżeli będą Państwo w Grzawie czy też okolicach, warto przejechać się szlakiem architektury drewnianej, bo to nie jest jedyny kościółek właśnie z drewna, o który trzeba bardzo dbać, bo są zabezpieczenia antywłamaniowe, przeciwpożarowe, gaśnica stojąca tutaj, to wszystko musi być. Natomiast ja jeszcze porozmawiam sobie z księdzem proboszczem, a Państwa zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka programu Polska za miastem. Wszystkiego dobrego i oczywiście zapraszam do Grzawy. A warto dodać, że Grzawa to jest jedno, jedyne miasto w Polsce o takiej nazwie, bo kiedyś nazywała się Rdzawa, od wody, która była, miała kolor rdzawy. Także wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Ponoć tu jeszcze za tym jest kolejny obraz.
Tak.
Prawda?